I powrót na stare śmiecioszki. O. Podciągnąć dupsko, poczuć te gacie. Dobra, który wóz mnie bierze? Halo wóz, halo wóz. Ops, siadamy. Delikatnie, bo wszystko pierdolę. O nie. Dobra, lecimy. trzy, dwa, jeden. Kurwa jebieżulem. Siema. <laughs> Nowa miejscówka. Nowy sprzęt, znaczy nowy, nowo stary sprzęt. Nowy sprzęt w Polsce. Jak mnie słychać, jak mnie widać. Na pewno lepiej niż z tej, niż kurwa z tego telefonu. Słuchajcie, wtedy nagrywałem tym telefonem, tym kaszalotym na takim statywku. Co to jest w ogóle? Nie wiem, to jest jakiś Alcatel czy coś. Dobra, słuchajcie. E, nowy sezon. Witajcie w mojej piwnicy na kanale Wal z Padusem. Witam was Suchy Padus. Um, e, pytanie, umyte czy nie? Jasne, że nie. <laughs> Raczej umyte były dwie godziny temu, <laughs> teraz już nie są. E, dobra, to tak. E, muszę was na samym początku wszystkich przeprosić za, e, za ten, e, za sezon angielski, który był totalnym niewypałem, bo liczył tylko trzy odcinki, miał liczyć czego około dziewięć dziesięć. E, ale nie ma to, nie ma tego złego. Przywiozłem to, co miałem, e, przywiozłem e, do Anglii. Nie pytajcie jak, jakoś udało się. I zrobię to tutaj. Miałem zrobić, rozpocząć ten sezon testem, tym razem kieliszków typowo degustacyjnych do łychy. O, ale jeszcze, to jest chyba też, ale to na bok. Ale to mm, nie zrobię, bo muszę gdzieś jeszcze tego od Lambaja znaleźć. A dzisiaj, jako że y, Jezus, padł znowu, pierdolisz, owalnie pierdol. A dzisiaj, jako że mm, sezon polski kończyłem trzema dymami, zacznę dymem sezon polski też. Dobra, słuchajcie, nie przedłużając, zaczynamy Wal z Padusem.
O, Wal z Padusem, to ja dla was odkrywam ten świat. O, Wal z Padusem, bo każda whisky ma inny smak. Plus tego mikrofonu jest taki, że nie muszę się drzeć jak do tego telefonu. A dymy będzie obiecany pierwszy, pierwszy pojedynek gigantów, czyli porównanie, Padus porównuje. Jak obiecał, Padus porówna dwa Benbrackeniki w wersji szesnastoletniej i w wersji No Age Statement, w wersji N A S. Tak więc, słuchajcie, nie przedłużając, skalibrujmy się. Skalibrujmy się, dobie, dobierając Padus non-nosing jars, które jeszcze mają w sobie zapach strychu. Mm. Skalibrujemy się, nie będę tutaj wymyślał. Mam dwie łychy kalibracyjne, jest to Whyte Mackay i Queen Margot, ośmioletnia. Bardzo fajna deseróweczka. Nalewamy czym prędzej. Musiały. Słuchajcie, żałuję, że jeszcze takim rzutem na taśmę nie przywiozłem sobie e, jeszcze, nie wiem, ze trzech. O Jezu, za dużo żeś nalał. No, dobra, będzie na następną kalibrację. Mhm, na pewno, na pewno dotrzyma. Dobrze. Mhm, to już mamy załatwione. Ciekawe, jak mi kadrowanie wyjdzie. W ogóle, słuchajcie, ta nowa miejscówka tutaj jeszcze e, nie nagrałem wejściówki nowej, ale zrobię to. E, Ta nowa miejscówka jest o tyle fajna, że jest naprawdę wygodna. Fajnie mi się siedzi przy tym stoliku składanym. E, Jedyny minus to jest taki, że to są dwie maksymalizacje. Jest to maksymalizacja wygody nagrywania z maksymalizacją równocześnie przypału, jaki mogę tutaj odpierdolić, jak mi będzie jakiś sąsiad. Dobra, ale plus jest taki, że nie muszę się drzeć, bo mikrofon y, zawsze ładnie łapał. W ogóle podpięte tu jest? Podpięte, a jak? Słuchajcie, zanim jeszcze naleję, mam tu jeszcze drugi, takiego, drugi taki mikrofon K-Szalot. Ja się na chwilkę przełączę i wy mi powiecie, jak mnie słychać. Znaczy ja się sam zobaczę i zobaczę, czy następne odcinki, na którym mikrofonie nagrywać. Uwaga!
Okej. No i jakby był tutaj mikrofon, to jak mnie słychać stąd, jak mnie stąd, jak mnie stąd. Góra, dół. Okej. No ale chuj, zobaczymy, jak to wyjdzie później. Odpinam się. Będzie jazda. Dobrze, słuchajcie, to sobie odstawmy na później. Lejemy najpierw nasa. Ej, jeszcze jest go sporo. Ciekawe, jak to wyjdzie. Już myślałem, że to nakrętka jest. Odkręcam jak nakrętkę, to jest już korek. To jest prawie, że klasa premium. <laughs> Tak, klasa premium w nasie, w kutasie. Opsa, nakrywamy. Chociaż nie wiem, po co nakrywam, chociaż i to są dymy. Właśnie, nie wiem, czy to mówiłem. E, zgadzam się z panem Lożą, który na którymś tam ze swoich, ale ta butelka wygląda zajebiście. E, z panem Lożą, który na jednym ze swoich filmików e, mówił, że pokrywek za bardzo się nie opłaca stosować, bo dajmy tej whis-, tej, temu whisky od, oddychać. Jeżeli ją nakryjemy, ona się staje tak, co, co prawda faktycznie ten zapach będzie skondensowany, ale będzie taki zduszony, bo whisky nie, nie, nie oddycha, tak więc jeżeli nie testujemy i zakrył, <laughs> jeżeli nie testujemy trzech różnych odmian, na przykład whisky, typu jakaś tam deserówka, dym albo trawka, no to nie ma sensu tego za, za znaczy to, to wtedy ma sens to, to zakrywać, żeby te aromaty się nie mieszały, ale jak jest tak jak tu, no to pewnie odkryję to, jak zaraz wypiję tego mojego kalibracyjnego sztaganka. Tak więc e, nie przedłużając, piłem dzisiaj Whyte Mackay i słuchajcie, zrobię porównanie z tego, bo, bo to trochę bardziej pali. Dobra, to, to sobie od razu pykniemy cyk. No i słuchajcie, yy, <coughs> różnica w kolorze od razu jest spora, widoczna. N A S jest bledszy, co nie zmienia faktu, że i tak jest ciemny, fajny od szesnastki.
Więc zobaczymy, co w trawie. Nie no, słuchaj, Padus, odczekaj sobie troszkę. <laughs> Odczekaj sobie troszkę, zobacz, yy, jak to się fajnie stopiło. Zajebiście się stopiło. Nie no, tutaj taki zadziór jest. No. Tu się nie stopiło. A, już chuj tam. Nie, co tam chuj, masz czas. Szybko sobie podtop. I przyspieszamy i zaczynamy. No i bajeczka. Dobra. Niech to sobie delikatnie w spokoju pęknie. <laughs> Słuchajcie, mi pęknęły już parę, mi już parę pokrywek poszło. Dobrze, to słuchajcie. N A S i szesnastka. Ben Bracken. Let's get ready your tumbler! I zaczynamy. <laughs> In the blue, blue corner. N A S, no age statement. Ben Bracken. Islay. Zamiącham jeszcze. Podpięte. Wasze w moje. Ktoś mi pisze, przeszkadza w opinii. O, Alek, pozdrawiam cię. Napisałeś przed chwilą. Napisałeś, ja pierdolę. <laughs> Aż ci to wyślę. To gratuluję, bo jesteś w tej chwili już na filmiku. Pozdrowienia.
<laughs> Poszło, uważajcie, kiedy do mnie piszecie ci, co mnie znają. Dobrze, to teraz tak. In the right corner, his age is sixteen years and he is still undisputed champion Ben Bracken Islay. Aż mi pokrywka wyjebała z żenady. Miało być fajne. <laughs> Weźmiesz tak jak ten z U F C, powiesz, <laughs> kurwa, będzie fajnie. Wyszło troszeczkę inaczej. O kurwa. No aż odpisał. Czekajcie, pierwszy, pierwsze zawąchanie wyszło takie dziwne, naprawdę, jaki, jaki dziwny posmak wyszedł. Znaczy, poświąt, poświąt, <laughs> nie po zapach, tylko poświąt. <laughs> Poświąt mi taki wyszedł dziwny. Teraz już lepiej, ale jakoś tak, słuchajcie, on wypadł płyciej. Tak, on wypadł trochę płyciej na zapachu niż e, nas. Natomiast to, co mówiłem, to co pamiętam, co mówiłem, jak testowałem tą szesnastkę, to praktycznie ja to wspominałem, że ona jest jakby mniej dymna, to z tego co pamiętam, ale też, też fajna. No dobrze, zobaczymy, co w dymie pali, w dymie piszczy, <laughs> w dymie dymi. Hmm. Hmm. Słuchajcie. Brak intensywności dymnej zapachu jest automatycznie, automatycznie kasowana przez, można to powiedzieć, że lekkość i delikatność w ustach, jeżeli można tak nazwać to z dymem. Dlaczego? Nie ma tego prądu. Można sobie spokojnie ją trzymać w ustach.
Ona nie denerwuje, nie zmusza do przeł- szybkiego przełknięcia, żeby pozbyć się tej alkoholowości, nie etylowości, tylko że po prostu tego, takiemu właśnie prądowi posmaku twardego alkoholu w ustach. Tutaj tego nie ma. Można sobie smakować, żeby ona docierała do każdej części ślinianek w ustach. Tej intensywności wtedy tego smaku można lepiej poczuć. Są dymne, ciężkie, wodorostowe, fajne. W porównaniu zapach N A S, smak szesnastka. Po przełknięciu troszkę alkohol się pojawia w postaci prądu, co jest dziwne. No to dziwne nie dlatego, że go się nie spodziewałem, tylko że dziwne jest dlatego, że po jakby przyzwyczajeniu się do jego delikatności nagle się alkohol pojawia tak z dupy, ni stąd, ni zowąd. No, ale jest on krótki, tak z pamięci mówiąc, do taki pięciosekundowy, jak najbardziej fajniutki, fajny, wygrywa. No co, no mistrz. Wygrywa mistrz, szesnastka, Ben Bracken Islay w wersji szesnastoletniej. And still! <laughs> Dobrze, słuchajcie. Kawał. Spytam się kumpla o kawał, może on będzie wiedział. <laughs> Jak Maniek zejdzie, to oszaleje. <laughs> Pozdro. Weź jakiś kawał, powiedz, bo nie mam żadnego w zanadrzu, przyszedł czas na suchar. Przyszł, no. Słuchajcie, mamy dowcip od fana. Jeżeli macie jakiś kawał, piszcie w komentarzach, to <laughs> na pewno jakiś poleci na, na ten. Fajne, bo przed chwilą wymyśliłem <laughs> taki ten. Piszcie kawały, jeden na pewno pójdzie na odcinek. Co pierwszym autorem odcinka jest Alek. Przeczytam teraz. Co robi ciągnik u fryzjera? Zoom. Warkocze.
A następne, żeby kontynuować dym. O Jezu, pamiątka. Pamiątka ostatnia z Anglii. Miała być Lagavulin szesnaście, ale już nie było w Tesco. Ale jest kolejny dym. Kupiony na strefie bezcłowej na promie. Smokehead. Zobaczymy, co w czasze piszczy. Padus pije, Padus wali. Padus nigdy ci nie przewali. Padus wącha, Padus niucha. Padus nigdy cię. Do zobaczenia.